H.
Witajcie moi drodzy, ja jestem Oltix, oltixvlog i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku OltiVlogów. Zarazem witam was w pierwszym odcinku tygodnia z Oltixem. Tak, wyjeżdżam znowu na Woodstock, więc szykuję taki challenge sam dla siebie, czy mi się uda nakręcić 7 odcinków, więc jeżeli widzisz ten odcinek, to znak, że to jest poniedziałek prawdopodobnie i może nie poniedziałek, ale to jest pierwszy odcinek z serii tygodnia z Oltixem i nie oznacza to, że będzie siódmy na stówę. To tylko informuję, że po prostu to się zaczęło i tyle, więc zobaczymy, jak to będzie, więc ja nie obiecuję, że będzie 7 dni. Próbuję, może mi się uda, może mi się nie uda, może nie zdążę, może zdążę, zobaczymy, więc zapraszam, moi drodzy. I od razu przechodząc do tematu dzisiejszego OltiVloga, prawo do jazdy, prawo jazdy po prostu. Żeby mieć kategorię B, czyli żeby móc kierować pojazdem, trzeba zdać test teoretyczny i test praktyczny. Teoria to oczywiście testy, a praktyka to jest to, jak sobie radzimy obok gościa gburowatego, który po prostu będzie burkał do nas non-stop, że no, dobrze jeździsz, dobrze jeździsz. Mega stres dla osób, które sobie nie potrafią poradzić ze stresem, to często sprawia, że osoba wywołująca swego rodzaju sytuacje stresowe, bo jeżeli popełnimy mały błąd, to już jesteśmy zestresowani, stremowani i popełniamy to coraz więcej tych błędów. Ale no nie ukrywajmy, że powinniśmy jeździć cały czas w skupieniu i tak dalej, i tak dalej. No ale nieważne. Czym jest tak naprawdę prawo jazdy? Prawo jazdy jest niczym innym, tylko prawem do jazdy. Nie oznacza to, że jesteśmy kierowcą. Ja z własnej autopsji wiem to, że ja nie byłem kierowcą, znaczy nie jestem kierowcą nadal. Ja uważam siebie za osobę, która ma prawo jeździć autem, ponieważ zdałem test i tak dalej, ale no po ponad miesiącu, nie, niecałe 2 miesiące jeździłem autem, po czym się rozbiłem. Tak, rozbiłem się, straszliwie się rozbiłem, no nieważne. Po prostu popełniłem mega błąd, źle oceniłem odległość auta jadącego, uderzyło we mnie, ja wymusiłem pierwszeństwo, tak, to była moja wina i przyznaję się do tego. Za to nie rozumiem osób, które po prostu oceniają innych jazdę po tym, jak na przykład go nie znają. Czyli na przykład kolega ocenia drugiego kolegę, że jest świetnym kierowcą, tylko że kwestia jest taka, że on nigdy z nim nie jeździł, więc troszeczkę dziwne, no ale. Skupię się właśnie na tym prawie jeździe, czyli no cóż, prawo do jazdy, tylko możemy jeździć mając kategorię B i to nie oznacza, że jesteśmy kierowcą. Kierowcą stajemy się w trakcie jazdy, czyli jeżeli nabierzemy dużo doświadczenia i tak dalej, jeżeli będziemy jeździć więcej i więcej i więcej, to swego rodzaju sytuacje czasami straszniejsze, bardziej wymagające od nas kunsztu kierowania i instynktu samozachowawczego, właśnie to kreuje nas jako kierowców. I mimo to, że w trakcie mojej jakże długiej, niecało dwumiesięcznej jeździe autem Własnym autem, tak, więc nie skasowałem rodziców auta. Po 2 miesiącach jazdy autem i jeździłem naprawdę bardzo dużo i bardzo często, no niestety popełniłem błąd taki, jaki popełniłem, więc ja nie uważam siebie za kierowcę. No cóż, moi drodzy, nieważne. Nieważne, że się nie uważam za kierowcę, ale życzę wam powodzenia na testach prawa jazdy, bo o ile kiedyś to było proste, bo wystarczyło wykuć kilkanaście, kilkaset pytań na pamięć po prostu i się leciało z automatu te testy teoretyczne, o tyle w tym ogólnie od 2 lat chyba, czy od półtorej, nieważne, są te testy troszeczkę inaczej zrobione i jest trudniej, więc moi drodzy, ja was zachęcam do tego, żebyście zdawali na prawo jazdy, bo to jest dokument, który wam się na pewno szybciej czy później przyda i mimo tego, że teraz mi się nie przydaje w zasadzie, bo nie przydaje mi się, tylko czasami tam coś tam skrobnę, to tyle, no jak najbardziej. Zachęcam was do wyrabiania sobie prawa jazdy, więc dzięki wielkie, że byliście. Trzymajcie się ludzie bardzo ciepło i zapraszam was na jutrzejszy odcinek Tygodnia z Oltixem, więc cześć!